Państwu Marciszom. Państwu Jakubkom. Państwu Filipiakom. Państwu Adamkom. Państwu Genderkom. Państwu Nabzdykom. Państwu Królom. Państwu Bałom. Także dziękujemy wszystkim nauczycielom Zespołu Szkół Publicznych w Rozdrażewie. Młodzież poproszę o wręczenie kwiatów. Ja wyjmę listę, bo tak dużo ich było, mógłbym kogoś pominąć. Jeszcze nie, jeszcze nie te. Ja wiem, że to troszkę trwa, ale no, myślę, że tyle czasu poświęciliście ze swojej strony, także no my chociaż tą odrobinkę. Pani, panu dyrektorowi Janowi Anszczakowi. Wreszcie kwiaty. Pani ko- koordynator projektu Hani Wieżowieckiej.
Realizatorom pani Wiesławie Winek, pani Anecie Dymarskiej, pani Lili Michalak, pani Ewie Gut, panu Piotrowi Motylowi, pani Marcie Motyl, pani Agnieszce Kołodziejskiej, pani Mirosławie Ziębińskiej, pani Jolancie Adamiak, panu Piotrowi Ratajczakowi, panu Łukaszowi Rybie i pani Marii Półrolniczek. Dziękujemy także pani Grażynce Bale, pani Alinie Jakubek i pani Wiolecie Jankowskiej. One też nas wspierają, robią tą robotę, której my nie widzimy może tutaj, ale ona jest bardzo ważna. Nie wiem, gdzie jest pani Mariola. Pani Mariolu, zapraszamy. Zapraszamy w ogóle wszystkie panie z koła gospodyń wiejskich i z kabaretu. Jeżeli mogą, do nas. Jeżeli nie, to na pani ręce. Wszystkie te kwiaty, które są, to są dla pań, bo nasze słowa wdzięczności są ogromne. Dyrekcja Zespołu Szkół Publicznych w Rozdrażewie składa podziękowanie przewodniczącej i członkiniom Koła Gospodyń Wiejskich w Rozdrażewie za życzliwość i pomoc w organizacji biesiady przy Wielkopolskim Stole w ramach realizacji projektu Comenius Partnerskie Programy Szkół. Pani Mariolu, dziękujemy, dziękujemy paniom wszystkim. Myślę, że przeogromne brawa, bo przerosło moje wyobrażenie to, co tutaj jest. Zapraszamy Państwa pocztów. Prosimy, prosimy, już były podziękowania, odebrały dzieci, ale tutaj miejsce się znajdzie. Zapraszamy, wejdźcie do nas, bo będziemy dalej jeszcze troszeczkę składać podziękowań. Ja nie dałem tego Mariolce.
Także należą się słowa podziękowania panu dyrektorowi, który, jak to my w szkole nazywaliśmy ostatnio, sztab kryzysowego zarządzania. I też, panie dyrektorze, bardzo dziękujemy za ten wkład pracy.
Pani Mariolu, przepraszam, że nie podałem podziękowań, tak się do nich przywiązałem, że nie chciałem oddać. Myślę, że w tym miejscu także poprosimy pana wójta, może powie dwa zdania, może pani przewodnicząca, nie wiem. Później ja jeszcze będę żegnał się oficjalnie z delegacją z Landwarowa. Panie wójcie, zapraszamy.
Moi drodzy, w tym dzisiejszym spotkaniu zawierającym tak wiele miłych i radosnych akcentów jest też pewna nutka nostalgii. Jest ono mianowicie dowodem, jak szybko przemija czas. Wydawałoby się, że zupełnie niedawno młodzież z Landwarowa gościła po raz pierwszy w Rozdrażewie, uświetniając swym tańcem i śpiewem obchody Dni Gminy. Tymczasem wkrótce minie rok od tamtych wydarzeń. Myślę, że rok ten dla współpracy Zespołu Szkół Publicznych w Rozdrażewie i Średniej Szkoły imienia Henryka Sienkiewicza w Landwarowie bardzo owocny. Wspólnie napisany projekt, który uzyskał dofinansowanie z programu Comenius, pozwolił grupie naszej młodzieży na zwiedzenie Litwy. Teraz przez ostatnie kilka dni mieliśmy przyjemność gościć Was w Rozdrażewie. Mieliście okazję bliżej poznać naszą gminę, ale także zwiedzić kilka uroczych miejsc naszej ojczyzny. Mimo napiętego programu znalazł się również, również czas na wspólną zabawę, rozrywkę, która była okazją do zawierania nowych znajomości, które mam nadzieję z biegiem czasu zasłużą na miano przyjaźni. I muszę powiedzieć, że to mnie najbardziej cieszy, bo ta forma współpracy jest najbliższa takiemu mojemu osobistemu wzorcowi współpracy ponad granicami. Współpracy opartej na znajomości, przyjaźni jak największej rzeszy ludzi, a nie tylko oficjalnych wizytach i wymianach pism. I życzę Wam, młodzi ludzie, by te zawarte znajomości przetrwały próbę odległości i czasu, który upłynie do kolejnego, mam nadzieję, spotkania. Mam również nadzieję, że jutro, wsiadając do autokaru, zabierzecie ze sobą moc miłych wrażeń z Rozdrażewa.